Witam was, tutaj bati999, a to jest pierwszy odcinek Zagrajmy w Minecraft? Chyba tak. Na początku chciałem się z wami wszystkimi przywitać, wszystkimi ludźmi, którzy dojrzeli w jakiś sposób to konto. Wszystkimi ludźmi, którzy oglądają pierwszy filmik na tym kanale. Założyłem razem ze swoim kolegą, który przedstawi wam się w najbliższym czasie, nowy kanał, na którego pomysł zrodził się całkowicie spontanicznie, ponieważ tęskno było za nagrywaniem czegokolwiek. Więc stworzyliśmy i oto jest pierwszy jego wytwór. Stworzymy sobie oczywiście nowy świat. Niam, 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 niam. Wow! Jak ja dawno tego nie robiłem. Nie grałem w Minecrafta już pół roku. Damn. Sporo czasu. Jak na mnie. Okej. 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 Sytuacja opanowana? Aj! Popatrzcie w ziemię. Dobrze. Trzeba więc ściąć drzewo ręką, jak to zazwyczaj bywa. I przejść do roboty. Chciałbym na wstępie już powiedzieć, że filmik nie będzie długi, jak pewnie widzicie już teraz na pasku, na timeline'ie. Ponieważ jest to odcinek typowo prologowy. I nie mam zamiaru się tu jakoś mitrężyć i robić czegoś, czego nie umiem, bo nie mam zbytniej teraz styczności z montażem filmów. Więc nie chcę się narażać, że zrobię coś nie tak. Wow! Jak już zauważyliście, gram z modami. To fajnymi modami. Nazwy ich będą w opisie filmu. Także jeżeli nie wiecie, jak się nazywa Texture Pack albo mod, który pozwala tak fajny sposób ścinać drzewa, zajrzyjcie do opisu. Dlaczego założyliśmy konto? Jak już wspominałem na początku, chcieliśmy sobie przypomnieć, jak to jest nagrywać, gdyż każdy z nas kiedyś to robił. Jednak było to już kupę czasu temu. Więc po prostu zachciało się. I oto jest pierwszy filmik. Kurde, straciłem całkowicie możliwość na umiejętność raczej gadania do mikrofonu.
Ale myślę, że z biegiem czasu to się naprawi. I będzie w miarę znośnie. O, tu widzę mały cave'ik. No ale tak, nie będę długo tutaj przedłużał, gdyż więcej zrobimy w przyszłym odcinku. A to będzie powoli koniec. Wiem, że nie było to długo, ale to już powoli koniec. Gdyż chciałem się tylko przywitać z ludźmi z kanału. Także mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek, że zostaniecie tutaj na dłużej chwilkę. Ponieważ na pewno nie jest pierwszy i ostatni filmik na tym kanale. I zaczynamy tutaj sporą, mam nadzieję, działalność, także żegnam się z wami, mówił bati999. Bye bye.